There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, love, love.
Ej!
Love, love, love.
Tak. Okej, i to lecimy dalej bez zbędnego komentowania. Trzeba grać dalej.
Tak, cześć. Witamy ponownie.
To było bez sensu.
Następny odcinek.
No co? Chcesz coś komentować dalej? Coś wiadomo o co
Nie,
Przywitaj się.
chodzi.
ale twoja składnia zdania była bezsensowna.
Jak połowa moich zdań.
<laughs> Wypowiedzi. Dobra, Patryk, przywitaj się.
No cześć, cześć.
I Karol, idziemy golić łowcę.
No to idź.
A ja biorę test.
No, ja będę patrzył, a ty idziesz golić.
A nie dostałem nożyczek.
Neterowe cegły.
No tam w skrzyni gdzieś są.
Czekaj. Tutaj miałem coś zrobić. Tylko że już zapomniałem co. A, tu jest jedzenie.
Gdzieś, o. Tu masz nożyce, tu w narzędziach. <clears throat> Mnie by się przydało jakieś krowy przyprowadzić. Przydałaby się skórka.
Co ci prawo?
Gdzie tu są narzędzia?
No tu, na dole. Nie widzisz nożyc? Tu patrz, wyrzucę ci, masz.
Ha.
W rogu były.
Weź coś idź piasek zabierz.
Piasek to ja mam przy sobie. A ile potrzebujemy?
Przepalić trzeba.
No to ja już rzucę do pieca. Tu jest ten. Dobra, to sam. Okej, dobra, on już się będzie przypalał. Nasze tęczowe owieczki. Których pewnie się nie da ogolić, bo zaraz się odrodzą. Ciekawe, ile wełny będziemy mieli, jak stąd wyjdziemy. Będziesz jakąś kolorową podłogę gdzieś robił, czy nie?
Nie.
Aha.
Już mam w domu.
To po co my tak...
Żeby nie stały w tej wełnie, bo im za gorąco.
<laughs> Okej.
Ale to owce dbasz?
Dzięki.
Tak. No, w końcu przydały się na mój dywan, nie? Którego jeszcze nikt nie widział.
Nie zobaczą.
No, nie zobaczą.
Właśnie, ogólnie mamy informację, że Piotrek ma nagrać coś sam.
Tak, jak naprawię program do nagrywania.
A.
Ale ten odcinek sam to ma być po prostu taka pokazówka serwera i nic więcej. Bo aż takiego dobrego komputerka nie mam, żeby coś sobie pograć. What the fuck. Zrobiła mi się różowa owca przed nosem. Dobra, już wszystkie ogolone, to idziemy. Mam prawie całe ekus tych wełen. Wełny, wełny. Nie o chleb.
Wełny i wełny.
Dobra. Patryk, ty sortowałeś, to do jakiej skrzynki wełnę wywalić?
Tutaj chodź, tam u góry jest wełna. Nie było skrzynki na wełnę.
Nie? Wełna. Ciul dużo teraz tego jest.
No dość.
Czemu to takie porozwalane jest? Po całej skrzynce porozpizgane.
Bo to tak ma ładnie być.
A, bo ty to ustawiasz, że ci to cały czas psuje, okej. Dzisiaj się zabieramy za budowę świątyni, albo Karol się zabiera, bo ja nie wiem, jak to ma wyglądać.
Ja już buduję podłogę.
A masz trochę netherbricków, bo w skrzynce już nic nie ma.
A może ja pójdę.
No ja mam to, mam resztę.
Piździec. Już nie mam. <laughs> Masz ty kłamczuchu. Mam żelazo, to pójdę zmienić pówka.
Oki.
Będziemy ten zapierdzielać. Jak mały samochodzik.
Będziemy papować łapy.
Są hardkorowe rzeczy.
Podpierdek.
Tak, to jest wełna. Wszystko wziąłeś? Całe briki?
Nie, Piotrek wziął resztę.
Nie, tu gdzie nic nie mam.
To trzeba tak ładnie będzie wmontować w to.
Aha.
Co chcecie, speeda czy jump boosta?
Nic.
Nic.
Siła może zostać.
Karol, chcesz speeda czy jump boosta?
Nic na razie. Mnie to nie obchodzi, a tam.
To dam jump boosta.
Nie wiem, co robić.
No, budować.
Czekaj, po ten piasek może pójdę, jak już ty robisz tutaj
O jeja. Ale wysoko skaczemy.
Ja normalnie skaczę.
gorące piaski.
Bo się jeszcze nie łapiesz do bonusika.
Dobra, już skaczę wyżej.
No właśnie. Tu już nie mam.
Te gorące piaski to był mój pomysł.
Tylko że to jest pustynia.
Czemu gorące piaski?
No, a co na pustyni nie jest gorąco?
To nie lepiej napisać pustynia?
<laughs>
Nie, gorące piaski było bardziej kreatywnie.
A.
Ej, wiecie co? Ile trwa odcinek, bo zapomniałem stopera włączyć.
Mnie się pytasz?
Jakieś z 3 minuty może.
Co?
Nie.
Jak się pomylę, no to sorry. No dobra, walnij 5 minut. To jeszcze 10 minut i kończymy.
Co?
No.
Karol, weź może takie krótkie cięcie zrób, bo...
Taki. No dobra. I będziesz wiedział, jak to zrobić?
<laughs> Nie. Patryk, będziesz wiedział, jak to zrobić?
Nie. Ale...
O, w dupcie.
Trzeba to zrobić, żeby ten środek był tutaj, nie?
Karol, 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 Karol. Karol, weź ratuj. Tak mnie zaskoczył po drodze do owiec.
A, gdybyś trafił.
Nie, bo trafiłem, tylko się jakoś tak dziwnie obtarło, że
Że nie trafiło.
Jo, przeszło po ogórku.
nie trafiłem.
Tak, trafiłeś, ale nie trafił. Jezu, ile tu jest mobów, masakra.
Pajączki.
2, 3, 4.
To się maltretować im.
Się pięknie nie przyda. Ja sobie wezmę mojego tego.
Majnego pego.
A ty już widziałeś, Karol, te nasze biomy, co robimy, czy nie?
A tam coś tam widziałem.
Te kopuły takie.
No wiem.
Odsuń się.
Ogólnie, kiedy to będziemy dokańczać te kopuły?
To ma być tak? W wieży?
Znaczy, to ma być środkiem, nie?
Gdzie, która?
To tutaj ma być środek. Czy tutaj był gdzieś środek?
To dam tutaj może.
Czy my mamy gdzieś obsydian?
Nie no, tu ma być środek.
Oj, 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 oj.
No to wykop klocek, który ma iść pod ten.
No ale ja nie wiem, czy to...
Bo jak skaczesz i pokazujesz 4 naraz, to wiesz.
No ja nie wiem, czy to wtedy był środek tu, tak czy nie. O, creeper.
Ups.
Ty nie masz miecza?
Mam.
A nie, bijesz go mieczem. Czyli czekaj, środek był...
Ej, ogólnie tutaj można by coś było zbudować. Weźcie, zobaczcie.
Ojej, creeper fajny.
Creeper z tyłu.
Tutaj, nie? Szybko powiedziane, nie? Ten mi już wybucha creeper z tyłu.
3, 4.
Ale to ciemne jest, masakra. O, o wiele lepiej.
Aha, średnica jest 11.
<laughs> Czyli macie niesymetryczne.
Nie, ale no ja to robiłem normalnie, nie? Jakoś wychodziło dobrze.
No to pewnie coś zrąbaliśmy, jak tutaj siedzieliśmy.
Znaczy się, ja tego...
Może tu jest środek na 4, czy co, na 2.
A tutaj chyba nam bloków zabrakło, co?
Nie. Nie, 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 tutaj jakby będzie środek tej wieży.
Nie no, środek jest na tak, na 1. No to masz 1, nie? No i tu w każdą stronę odlecieć musisz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu.
Architekt.
Zieleni.
Ogólnie tam mamy kiepsko lipa.
Czekaj. 3, 4, 5 i 6 z tym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tak.
Dwa na boki.
Dwa zbijasz, tak. Trzeci idzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, tak. Raz, dwa, trzy, cztery.
Tak? Mi coś chyba nie wyszło, czy nie?
Nie, nie wyszło ci.
No to weź to.
A nie, czekaj. No, źle zrobiłeś.
O jeden do tyłu, tu.
Jej, ja, ile mamy creeperów za domem, masakra.
Tutaj.
Tak.
Raz, tak.
Trochę dużo to.
No, trochę dużo tych creeperów za domem, nie?
Nie no to...
Czekaj, nie, czekaj, to jest źle.
Ty żeś źle zrobił.
Zamknij się.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, w dupę. Co z tymi ogórkami dzisiaj?
No, wiecie co?
Co? <laughs> Te, co dziwka.
No tak jest cienko. Tak, taka gromadka mnie goni ładna i za domkiem jest ich jeszcze więcej. Także ten.
3, 4, 5.
Macie miecz? A nie, ja mam miecz, lol, czemu ja ich nie biłem?
Sorry.
No dzięki! Dzięki, że mnie w ogóle w nich wrzuciłeś, nie?
<laughs> Nie no, luz. I co,
No.
Dzięki.
to tak będzie?
Chyba tak.
Wiesz co, i tutaj ja bym dał wejście do tej wieży.
Wrzucie mnie z dachu. No
Do tych wieży nie będzie wejścia.
To po co robić wieżę, jak nie będzie do nich wejść?
Żeby było to ozdobienie.
żeby było ładnie.
Albo zresztą to mogły być wieże. Jakoś tam wykombinuję.
Jakoś będą mogły być wieże, no.
No.
Tak, będą mogły, a czemu nie? Kto im zabroni?
No to jeszcze jest ta cegła netherowa. Jak jest, to weź opraw. I tak 4 wieże trzeba zrobić. Tylko nie wiem, jak zrobić te ściany.
Karol.
Co?
Czemu tu nie ma?
Mnie się pytasz, rozwaliłeś przed chwilą.
Nie, ja rozwalałem to.
Drewno.
Jako wejście.
No ale rozwaliłeś tutaj drewno chyba, nie?
Uuuu!
Tutaj tego nie było.
No weźcie ich ode mnie, co za...
Ej.
Co ich tak sporo tu jest?
No. Trzeba chyba trochę pooświetlać. No świetnie. <laughs> Zanim my ich zabijemy, to nie będziemy mieli gdzie mieszkać. No w ogóle wszystkie na mnie poleciały. Lol, 4 za mną idą świetnie.
Kurde!
Sorry.
Okej. <laughs> O, <laughs>
Masakra! Skąd tyle tych creeperów tu jest?
także piękny teren. Ej, musimy to poświetlać. W ogóle co tu robi jeden piesek, jak tu mamy pełno dirta? Kto mi powie?
Nie. Dobra.
Co to jest?
What the fuck? <laughs> Lol?
Oh fuck.
Co jest?
Lol. Co to jest?
Creepery sobie pewnie mieszkały i się tam rozmnażały. No skąd by... W ogóle muszę sobie zobaczyć, jak to na górze wygląda ten teren teraz. O, jeszcze jeden został, zobacz, uchował się.
Dobra.
Na górce sobie siedzi.
Jak masz te cegły, to zrób te wieże, a nie.
Chwila!
O, tu nie tylko jeden się uchował.
Ta.
Muszę patyki zrobić.
Ta. Karol, jak masz miecz, to chodź.
Nie chcę miesia.
A kto tu w ogóle jest, bo nie widzę z daleka niku.
Chodź.
Ej, bo tam moje te zostało. Moje rzeczy. Weź idź tam na górkę.
Sprawdzę, co jest za górką.
Pójdę zobaczyć, co jest za górką.
Creeper.
No nie za górką, tylko na górce.
Creepery.
Piździet creeperów.
Skąd te creepery się tak mnożą?
No właśnie mnie zarąbały przed chwilą.
O, w dupę!
Kto wysadziliście moje rzeczy?
Nie, tu są.
A, ej, wciągnęliście mojego tego, moich trochę rzeczy ktoś wciągnął. No! Karol, wciągłeś moje rzeczy.
No wiem, masz.
Skąd tyle tych jebańców?
Dobra, już. Więcej nie chcę. Okej. To nie, już nie wyrzucaj, no. I będzie wyrzucał, nie?
Bo ja chcę mieć tyle rzeczy, ile miałem. Nie chcę mieć twoich rzeczy.
Ale to nie są moje nawet.
Nie.
Dobra, pierwsza śmierć w odcinku.
Tak.
Jezu, jaki tu jest rozpierdziel. Ej, załatamy to poza odcinkiem. <laughs> Wszystko tu jest porozpierdzielane.
<laughs> Nawet nasza kopalnia. Tu była pustynia, ale Flygun wypełnił. Wyplenił, o! Pięknie powiedziane. To tak ma to wyglądać?
Teraz jest dobrze. Czyli środek tu tak samo będzie tutaj?
I tu będą drzwi, jo?
Nie, tu nie będzie nic.
Tam nie będzie w ogóle drzwi.
Dobra, ja idę połatać te dziury, co creepery zostawiły. Mam tylko stack dirt, to nie wiem, czy mi starczy.
Czyli jak? Tutaj by jest środek.
Toś dobra, zajmij się robieniem tych. Wiesz, tam w środek to potem się zrobi.
No ale...
No to co jest środek, no to jest środek, nie?
Ale ja chcę sobie wyliczyć, kumasz na drugą wieżę.
No a co to za problem?
Środek i od tego raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale co? Ale o co chodzi?
Nic. Nic. Patryk, nic.
Okej. Dobra. Stack dirta nawet nie wystarczył na załatanie jednej dziury, więc jest spoko.
Nie wiem, jak to rozpocząć budowlę.
A mamy ich od groma. O, ja się zajmę wam robieniem miksturek.
A może rozpocznę od Susan. Albo może od Glowstone'a. No.
Od Soul Sandu dawaj. Soul Sandu mamy więcej, od Glowstone'a to możesz potem coś wykombinować. Bo może ci coś podpasować.
Ale nie. Tu. I Glowstone'a troszkę.
Tu. Na pewno cię widzę. O, już jak porosło.
Jak masz jak się szkło przepaliło, nie? To weź te dziurki pozalepiej w moim domu.
A gdzie ty masz dziurki w domu?
Tam są.
A, na drodze, jo?
I ja.
Nie, jeszcze się nie przepaliło.
Dobra, jako tako wieża... Ej, prosta ta wieża, bo mi się nie... Źle jest.
A nie, poprzepalało się już. O, w jednej skrzynce jest ponad stak już.
Oj.
Ogólnie tam, Karol, sobie tego przepalałeś stone'a, nie? To weź tam zobacz sobie. Bo tam ile trochę tam staków ci się stone'a przepaliło.
Zajęczy skok. Uj, spadek miałem FPS-ów.
Ja mam taki pomysł, żebyśmy
Dobra. No kurde, teraz... Sorry.
w następnym odcinku może wybudujemy sobie taki bunkier, zejdziemy na dół i sobie drugiego bossa zabijemy i zrobimy drugiego bacona. Żeby mieć więcej boostów. I to zrobimy tym razem na wizji.
Aha.
No bo ten bossik jest fajny. Będzie ci tu stone potrzebny do tej świątyni, czy nie?
No.
To idź sobie weź.
<laughs> Nie, bo ja się tutaj zajmuję miksturkami. Zaraz wam tutaj zarzucę. Sobie z różdżką Gandalfa będę chodził.
Nie no, nie wychodzi mi ta świątynia, ta wieża druga.
To się przyda.
Ej, dobra, wiecie co mamy?
Czy...
Mamy na nadwyżkę czasu.
A.
Ile? A jaką nadwyżkę?
Kończymy, mamy 18 minut.
Nie, to 3 minuty tylko. Dobra.
Dobra, to my się będziemy żegnać i do zobaczenia w kolejnej części budowy świątyni z Netheru.
Tak.
Tak.
Dobra. Na razie i cześć.